Nazywam się Patrycja Pałczyńska.
A ja nazywam się Karolina Garczyńska.
Spotykamy się po raz drugi na konkursie tanecznym Roztańczone Przedszkolaki organizowanym przez Przedszkole Miejskie numer dwa w Ozorkowie. Konkurs organizowany jest pod patronatem burmistrza miasta Ozorkowa.
W związku z tym, że jest to konkurs taneczny, spotykamy się zawsze w okolicy dwudziestego dziewiątego kwietnia, ponieważ tego dnia jest obchodzony Międzynarodowy Dzień Tańca. W związku z tym wszystkie przedszkolaki wspólnie kultywują te tradycje, przygotowują swoje występy artystyczne i podzielą się z nami za chwilę swoimi pięknymi występami.
W tamtym roku konkurs został zorganizowany pierwszy raz. Ze względu na duże zainteresowanie postanowiłyśmy zorganizować ten konkurs drugi raz i organizować go jeszcze wiele razy w przyszłości, by mogły różne placówki z naszego miasta się zintegrować i dzieci czuć z tego przyjemność i radość.
Co prawda jestem tutaj przez chwilę, ale widzę poziom niesamowity, stroje, wykonanie, jakość tego wszystkiego, a przede wszystkim uśmiechy dzieci, to jest najważniejsze, więc ja wam wszystkim życzę tego, żebyście fajnie spędziły, to głównie dziewczynki, żebyście fajnie spędziły i spędzili ten dzisiejszy dzień, żeby zostało w was dużo takich wrażeń, a wychowawcom, opiekunom dyrekcji bardzo dziękuję za zaangażowanie i za przygotowanie tych dzieci. Wszystkiego dobrego, udanego dnia. Dziękuję pięknie.
Przygotowania do tego konkursu wśród innych placówek są bardzo długie, są bardzo żmudne. Dzieci przygotowują się już ponad miesiąc przed terminem występu. Ćwiczą choreografie tworzone przez nauczycieli. Nauczyciele dbają nad tym, jak wygląda cały występ artystyczny, projektują stroje, tworzą je, abyśmy mogli wspólnie podziwiać ten finalny efekt ich pracy.
No i oczywiście wszystkim zawsze, zawsze mówimy, że liczy się dobra zabawa, a wszystkim uczestnikom są zawsze rozdawane nagrody.
Również w tym roku zadbaliśmy o to, aby każda placówka, która bierze udział, wyszła stąd oprócz nagród rzeczowych dla każdego dziecka, także ze statuetką, abyśmy mogli wszyscy podziękować im za to, że mają odwagę, żeby uczestniczyć w tak pięknym dniu.
Bardzo serdecznie dziękujemy i zapraszamy za rok więcej placówek do wspólnej zabawy i tańca.
Dziękujemy.
Lecz to już na nic, już popchnęłam pierwszy kamień. Za dobrze znam ten ton i naprawdę mam go dość. Może jestem młoda, ale wiem już coś. Patrzę w gwiazdy, szukam tam wskazówek. Mimo przeszkód na pewno znajdę je. Kto cel swój zna, ten drogi nie zagubi. Choć dzisiaj wierzę w to jedynie ja. Życzę sobie, by